Mamy szanse medalowe, bo o tym mówimy. Najbardziej oczywiście tą wisienką na torcie to jest medal. I w tym przypadku na temat osiemset metrów mogę wypowiedzieć się w taki sposób, że mamy szanse medalowe. Nie takie jak przed mistrzostwami ocenialiśmy, że i Kuciapski, i Lewandowski mają szansę, bo oni już odpadli, nie weszli do, do następnego biegu. Natomiast został, pozostał w tym bardzo obiecująco biegający właśnie tu na Mistrzostwach Świata Kszczot. I o tyle jest sytuacja sprzyjająca dla niego, że nie powiodło się najgroźniejszemu konkurentowi do medalu, Amos, chłopak młody, młodszy od Kszczota, mistrz świata juniorów, mający rewelacyjny rekord życiowy poniżej minuta czterdzieści dwa. I ten jego bieg był źle rozegrany taktycznie i odpadł, nie wszedł do finału. W ten sposób był stuprocentowy kandydat do medalu i także wydaje mi się, że w tej sytuacji ma Kszczot szansę na medal. I to stuprocentowo, ponieważ jak powiedziałem, prezentuje się tu bardzo, bardzo optymistycznie i bojowo.